I jeszcze króciutki filmik z wtorku, siedemnastego, który to dzisiaj mamy marca. Nie będę całego oglądać ogrodu, bo jest trochę chłodnawo, może później wyjdę jeszcze trochę pociąć, bo zabrałam się za cięcie malwy drzewiastej, tego potwora, <laughs> który mimo że z byliną to rośnie bardzo, bardzo dużo. Natomiast tutaj chciałam nagrać, żeby się uwiecznił i zapamiętał ten irys. Szukałam w różnych aplikacjach, to jest prawdopodobnie irys jakiś planiforma. Zapewne cebule były <clears throat> ze sklepów sprzedane, nie takie, które zamawiałam. Myślę, że tych irysów żyłkowanych na rynku jest u nas ciągle za mało. W Wielkiej Brytanii na pewno. No ja po pierwsze, jak się kupuje, to rzadziej się mieszają i mylą. Po drugie, <clears throat> ten, ten wybór według mnie nadal jest ubogi. Chociaż kiedyś udało mi się kupić w tamtym roku chyba żółte, niebieskie, yy, kilka odmian, ale nadal nie jest to tyle, co by się chciało, żeby było jakieś takie kolekcjonerskie u nas są te rośliny. Także planiforma, bardzo ciekawy układ liści. Taki dla mnie, nie wiem, rozetowy, wachlarzowaty. Piękny. No i tu chciałam specjalnie krótki film zrobić, żeby było tylko o tym, przepraszam, walnęłam się w nogę, ale żeby było tutaj o tym kwiat, kwiatku, o tym irysie. To są irysy żyłkowane, irysy wczesne, z wczesnej wiosny. Chciałam, żeby tutaj się po prostu zapamiętały. I jeszcze raz pokażę z bliska. Piękne, prawda? Także wczesna wiosna, marzec. Mamy forsycję, mamy pierwsze kwiaty bergenii. Pierwsze, pierwsze. Może szałowo mi tutaj nie rosną, ale no jeszcze tu wygryzione przez opuchlaki liście. Niestety myślałam, że zrobię tutaj takie morze bergeniowe, ale ech, nie wszystko tutaj tak rośnie, jakby się chciało. No i oczywiście jest to czas tych cebulic, o których ciągle w kółko opowiadam. Przepięknych, przepięknych, ale ten film głównie ma być poświęcony, bo cebulicy już było co najmniej parę razy, właśnie tym iryskom. Planiforma. Mam nadzieję, że nie przekręciłam. Jeszcze opiszę w opisie. Ciekawy bardzo irys, ładny. No, kupiłam cebulki, nie wiem, pewnie gdzieś na Allegro, no nie pamiętam, myślę, że tak. Ale nie jest to tak, że jest na jesieni duży wybór tych irysów żyłkowanych. Powiedziałabym, że nawet dość ubogi. Albo trzeba specjalnie szukać w różnych szkółkach. Także chciałoby się, żeby tego było więcej. No i nie wszystkie też mi wybijają, ale ten właśnie ten się sprawdził, więc może go powtórzymy na jesieni. Fajny, piękny kwiat. Dobrego dnia.